Rekin biznesu to jest osoba, która potrafi na giełdzie czy w biznesie radzić sobie, pływać, ale wierzę w to, że rekin biznesu też daje pływać innym, a nie jest tylko rekinem, takim szarkiem, prawda, który przy okazji innych w ogóle zjada, bo to byłoby straszne i mam nadzieję, że ja taką osobą nie jestem. Więc na pewno są to ludzie sukcesu. No, mamy w ostatnim dwudziestoleciu kilkanaście osób, liderów, którzy inwestowali, inwestują dalej na polskiej giełdzie. Mam nadzieję, że ja do nich też należę. I to jest, to jest fajne, że się ci ludzie odważyli, że nie stracili pieniędzy, tylko zbudowali większe firmy, jeszcze większe, jeszcze większe, no bo w końcu dzisiaj na giełdzie moje firmy też kilka miliardów ważą, więc no nie ma się czego wstydzić.